trzynastego maja spotkałam się z organizatorem triatlonu w Miszkowicach. W tą sobotę odbędzie się nad Zalewem Bukówka po raz pierwszy triatlon, czyli będą zawodnicy pływać, jeździć na rowerze i biegać. Triatlon rozpocznie się w Bukówce, a skończy się w Sosnówce. To jest idea, którą przewodniczący tej, tej fundacji zrobił i organizował do tej pory wokół Sosnówki, a teraz idea jest taka, żeby połączyć dwie miejscowości wywodzące się od nazwy drzew Bukówka i Sosnówka i połączyć to triatlonem. My w ramach tych zawodów chcemy zorganizować taki mini triatlon dla naszych dzieci. Będzie to po raz pierwszy, zobaczymy, jakie będzie zainteresowanie. Dla odważnych jest przygotowany triatlon, ale dla osób, które nie będą chciały pływać, będzie, jest możliwość zorganizowania zawodu dwa razy bieg i raz jazda na rowerze. Także serdecznie zapraszam w sobotę nad Bukówkę od strony Miszkowic. Tam będą te zawody się odbywały.